Dzień dobry, dzisiaj z nami Krzysztof Sęp. Krzysiu, przedstaw się, powiedz, czym się na co dzień zajmujesz.
Dzień dobry, cześć Michał, bardzo mi miło, że tu jestem. Ja zajmuję się sprzedażą online na zagranicznych platformach, przede wszystkim na Amazonie, na eBayu, Cdiscount, ale także na naszym rodzimym Allegro. Ja i moja firma Profitcrew świadczymy usługi w zakresie wsparcia polskich sprzedawców, polskich producentów, zwłaszcza na tym rynku zagranicznym oraz lokalnym. Przede wszystkim skupiamy się na S E O, na audytach kont, na marketingu, prowadzimy marketing dla firmy. Jesteśmy tak jakby zewnętrznym zespołem sprzedażowym i w ten sposób działamy już od, pod tą marką od listopada, a sam mam firmę od dwa tysiące szesnastego roku. Wcześniej pracowałem dla bardzo dużej, dużej firmy Sellby e, jako właśnie dyrektor sprzedaży i osoba prowadząca tą sprzedaż w tej firmie. Stąd moje doświadczenie już ponad sześcioletnie, a sam sprzedażą zajmuję się od osiemnastego roku życia.
Mhm.
I tak, tak się te ścieżki potoczyły, że z lokalnej sprzedaży przeszedłem w sprzedaż online i w tej chwili powiedzmy, że jestem ekspertem w Polsce z tej dziedziny.
Super. Okej, porozmawiamy dzisiaj o Amazon P P C. Powiedz mi od samego początku, jak przygotować ofertę, żeby ona mogła lepiej żreć, jeżeli chodzi o e, już te płatne kampanie linkowe.
Dobrze, że o tym wspomniałeś, bo bardzo często spotykamy się z czymś takim, że ludzie odpalają kampanię do nieprzygotowanej oferty. Jak wiadomo, żeby sprzedać, musi być wysoka konwersja, więc fajnie by było, żeby każdy klient, to jest takie już naprawdę utopia, każdy klient wszedł i kupił produkt, który wszedł, ale to nie do końca tak działa, więc staramy się jak najbardziej zmaksymalizować ilość zakupów z wejść, czyli musimy mieć ofertę o porządnym tytule, który jest jasny dla klienta i dobry pod S E O, o świetnej treści, która będzie przekonywała klienta do zakupu. Zawarte w niej muszą być też słowa kluczowe, czyli ten opis musi być dobry i pod S E O, i pod konwersję. Zwłaszcza bardzo fajną rzeczą jest tu język korzyści. No i oczywiście zdjęcia, bo ludzie dzisiaj kupują oczami. Um, odpowiednie rzuty na produkt, przybliżenia, zbliżenia na jego funkcje, ikonografika z wymienionymi e, funkcjami. E, wszystko to razem wzięte powinno nam dać wysoką jakość oferty, co za tym idzie, przy późniejszym reklamowaniu będzie tak, że klienci, którzy wchodzą z reklamy w naszą ofertę, będą ją kupować, mniej wydajemy pieniędzy, jest większa skuteczność reklamy, plus dodatkowo na Amazonie funkcjonuje coś takiego jak AdRank, czyli każda reklama ma swój ranking, na który składa się zarówno to, co jest w samej reklamie, czyli chociażby bid, czy, czy to, ile wydajemy na reklamę, jak i również te, te rzeczy, które zawierają się w ofercie, czyli właśnie S E O, konwersja, Dobór słów kluczowych. Bardzo fajnym takim porównaniem jest to, że muszą być podobne słowa kluczowe w ofercie, jak i w, używane te w reklamie. To mniej więcej powinno się pokrywać w jakimś stopniu. Czyli
To trochę jak Google Ads, bo Google Ads też e, sprawdza stronę i lepiej targetuje e, po prostu tam, gdzie są te słowa kluczowe.
to jest bardzo dobre porównanie. Rzeczywiście, jeżeli w danej ofercie są słowa kluczowe używane również w reklamie, to ta, ta reklama będzie wyżej wyświetlana, częściej wyświetlana i, i, i tak to działa. Czyli teraz dla porównania. Jeżeli mamy dwie reklamy na ten sam produkt i jedna ma słabą ofertę, a drugą dobra, no to ta dobra przy tym samym budżecie będzie się wyświetlała częściej, wyżej i dzięki temu będzie lepiej funkcjonowała. Można wygrać w ten sposób reklamą z konkurentem.
Czyli te, ten elementarny proces, czyli najpierw stwórzmy dobrą ofertę, bo jakby to pozwoli nam de facto zoptymalizować też budżet, jaki wydajemy na, na reklamę.
Dokładnie tak. Na późniejszym etapie na pewno będzie to odczuwalne. Tak jak współpracuję z klientami, często zdarza się, że ten budżet jest wydawany właśnie na takie produkty, które w ten sposób, jak są przedstawiane klientowi, się nie będą sprzedawać, a i wystarczy poprawić produkt, a nie reklamę, żeby zaczęła ona działać, tak? I to, to bardzo dobrze funkcjonuje, kiedy, kiedy ten produkt, jego karta produktowa jest na najwyższej jakości. Da się to zrobić, wymaga, wymaga to tylko poświęcenia czasu i odpowiedniego researchu słów kluczowych najczęściej, albo researchu tego, co szukają klienci, czyli jeżeli klient na przykład dla poduszki szuka informacji, czy ma zamek, żeby rozpiąć i zdjąć poszewkę, no to fajnie by było, żeby w ofercie była ta, ta informacja, tak? To jest taki prosty, prosty pierwszy przykład, jaki przychodzi mi do głowy.
Okej, ale zobacz, jeżeli mamy tysiące ofert, to optymalizacja tych ofert może być bardzo pracochłonna, czy jakby są jakieś, nie wiem, zespoły copywriterskie, agencje copywriterskie, które specjalizują się właśnie w Amazonie?
Mm, tak, można wykorzystać do tego portal Fiverr, tam jest dużo, dużo usługodawców e, z różnych krajów, przy czym różnie bywa z jakością. E, Są ludzie, którzy mają bardzo dużo dobrych opinii i rzeczywiście dobrze działają. E, Profitcrew też daje taką możliwość, żeby skorzystać z naszych native speakerów w każdym z języków, w których działa Amazon i, i, i dzięki nam można stworzyć ofertę zarówno dobrą pod S E O, jak i konwersję. Ta treść oferty zawsze jest najwyższej, najwyższych lotów, zdecydowanie tak.
Mhm. A dlaczego jest na przykład ważne, żeby korzystać z native'ów, a nie na przykład, nie wiem, studenta, który mówi po angielsku czy niemiecku?
Prosta sprawa, nawet można pójść krok dalej. Dlaczego nie pro-, według mnie producent nie jest najlepszą osobą do wystawiania swoich ofert na Allegro, bo będzie nazywał to dokładnie tak, jak nazywa to na swoim zakładzie pracy, czyli technicznie dokładnie tak.
Technicznie.
A osoba, która jest po polonistyce w Polsce, zrobi to w taki sposób, umie się bawić językiem, umie używać odpowiednich słów, sprawdzi też często, jakich słów używają klienci i zrobi to w taki sposób, żeby ta oferta trafiała do osoby, która kupuje, a nie która produkuje.
I tak samo dokładnie jest w każdym innym języku, czyli jeżeli weźmiemy native speakera, który mieszka tam i w Niemczech, dajmy na to, i zna ten język i korzysta z niego na co dzień i wie, jak ludzie nazywają odpowiednie produkty, to na pewno napisze lepszą e, ofertę, lepszy tytuł niż e, osoba, która mieszka w Polsce i z tym językiem się tylko zderzała w szkole. Tak jak uczymy się angielskiego, jedzie się do Anglii, ja mieszkałem parę miesięcy w Anglii, zupełnie inaczej się pewne rzeczy mówi, typu nie ma how are you, e, e, więc e, to jest w ogóle how are you, I'm fine, thank you, to jest, to jest chyba w Ameryce, nie wiem, nie byłem, wybieram się do Nowego Jorku dopiero w wakacje, więc zobaczymy.
Jasne.
E, What's up, częściej spotykane um, niż, niż e, how are you typowe.
Okej. No mamy zamknięty temat oferty. E, Przystępujemy do samego budowania tej reklamy P P C. Na co zwrócić uwagę i od czego przede wszystkim zacząć?
Mm, mógłbyś powtórzyć pytanie?
Jasne. E, Mówię o tym, że jakby temat oferty zam-, zamknęliśmy i, te, i dlaczego na przykład, jak, jak, od czego zacząć, jeżeli chodzi o samą P P C? Jak zbudować pierwszą kampanię?
Okej. E, więc tak. Z reguły jest często tak, że mm, wszystkie poradniki polecają od razu budowę kampanii manualnej opartej na tych słowach kluczowych, które wykorzystane zostały w ofercie. To też z reguły nie działa, bardzo rzadko. Najlepiej jest zacząć od split testów, czyli takich kampanii testowych, kilku, które nam y, sprawdzą, jakie słowa kluczowe wpisują klienci, na jakie słowa kluczowe ta reklama będzie działała. Najczęściej do tego wykorzystuje się automatyczne kampanie, które wbrew pozorom na Amazonie działają bardzo dobrze i ten algorytm, który zresztą ten sam algorytm na Amazonie jest zastosowany do wyszukiwania ofert, jak i do e, tych działań marketingowych. Możemy utworzyć dwie, cztery kampanie automatyczne o troszeczkę niższym budżecie dziennym i niższych bidach. Te kampanie będą zbierały nam informacje, powinna się zacząć sprzedaż, jeżeli oferta jest dobrze zbudowana. Um, Będziemy mieli w raporcie wtedy wypisane dokładnie, jakie frazy były wpisywane, po jakich frazach wyświetlała się reklama, ilu klientów kliknęło po danej frazie kluczowej naszą reklamę, ilu kupiło, jaki jest procent R O A, jaki jest procent A C O S-u i na podstawie tego można zbudować później naprawdę dobre kampanie manualne. Zarówno to, co jest jeszcze fajne, to w kampaniach automatycznych również są produkty konkurencji bądź nasze, w których wyświetliła się ofer- reklama. I w ten sposób można sobie później ustawić kampanię typu sponsored product, gdzie mamy reklamę, która wyświetla się w konkretnych kartach produktowych konkurencji lub naszych. I, i, i dzięki tym, powiedzmy, kampaniom automatycznym one powinny pochodzić gdzieś tak z dwa tygodnie, miesiąc przynajmniej, żeby zebrać jakieś dobre dane. Można już robić skuteczne kampanie manualne, które obniżają koszt w stosunku do tych automatycznych.
Mhm. Okej. A powiedz mi, jak, na jakich rzeczach możemy przepalić budżet? Jak, jak w ogóle podejść do, do tego, żeby nie palić pieniędzy?
To jest bardzo obszerny <clears throat> temat i chyba najczęściej z czym się spotykamy, to z tym, że nie wiem, inwestycja w reklamę to jest sto euro miesięcznie, przy czym e, sprzedaż z tego zarobek to jest pięćdziesiąt euro, czyli mamy dwieście procent kosztów reklam, nic nie zarobiliśmy, te pieniądze są przepalane.
E, Z jakim problemem widzę, spotykam się najczęściej? Z tym, że ustalane są niskie budżety dzienne na poziomie pięć do dziesięciu euro dziennie, a bardzo wysoki bid typu jeden euro. W tym momencie pięć klików może spowodować wypalenie całego budżetu dziennego. I w ten sposób codziennie wydajemy po dziesięć euro do godziny powiedzmy siódmej rano, gdzie największa sprzedaż jest wieczorem i to w ogóle nie działa. Dużo lepszą praktyką jest ustalenie sobie niskiego bidu, a wysokiego budżetu dziennego. Zwłaszcza że tak naprawdę nie ma znaczenia, ile wydajemy dziennie pieniędzy, jeżeli to się zwraca, tak? Jeżeli będziemy mieli dziesięć procent całego, całego udziału w kosztów reklam w zysku i nas to satysfakcjonuje, bo zostaje nam dalej dużo pieniędzy w kieszeni, to możemy wydać nawet tysiąc, dwa tysiące, dziesięć tysięcy euro. Ważne, żeby z tych, z tego tysiąca euro zrobiło się dziesięć tysięcy euro zysku, tak?
Mhm.
Czy tam obrotu. I w tym momencie dużo lepiej jest manipulować bidem niż budżetem dziennym. Oczywiście są takie strategie, że firma na przykład ma przeznaczony budżet na poziomie tysiąca euro dziennie, dajmy na to, na produkt i nie chce wydać więcej, to jest ich budżet, wtedy trzeba skalować odpowiednio tą kampanię, żeby utrzymać to w tych ryzach i, i, i ten procent się sam, procent kosztów się sam wykla-, wyklaruje po pewnym czasie.
Mhm.
Um, to jest pierwszy taki główny powód przepalania pieniędzy w kampaniach. Drugim to najczęściej stosowanie kampanii manualnych na starcie z źle dobranymi słowami kluczowymi albo mm, ze względu na to, że słowa kluczowe i frazy kluczowe są w trzy, na trzy rodzaje używane na Amazonie. Mamy typu broad, czyli bierzemy sobie frazę kluczową, tak jak na przykład to szklanka i Amazon sam będzie dopasował inne słowa kluczowe do tej szklanki. Druga to jest phrase, gdzie mamy szklankę i odpowiednie frazy. W przypadku broad to może być szklanka, kubek i tak dalej. Tam będzie użyte słowo szklanka, phrase i kolejne jakieś słowa kluczowe typu niebieska, szklana i tak dalej. I exact, czyli to, co dokładnie wpiszemy w, w Amazonie, dokładnie na to będą wyświetlały się kampanie. I teraz co najczęściej spotykam, to, że w kampanii broad ktoś używa szklanka, kubek i tak dalej, wpisuje te słowa kluczowe i od tych się tworzy wielkie, ale to wielka gałąź e, słów kolejnych, które w ogóle nie dotyczą naszego produktu. W ten sposób można zrobić sobie na przykład sprzedając, kiedyś miałem taki przykład na, na, na szkoleniu, retro konsole, tak, do takich retro gierek.
Mhm.
Ktoś reklamował się na czajniki elektryczne w stylu retro, bo po prostu źle skonfigurował sobie kampanię i to, to generuje tylko koszty.
O kurczę. Spory przestrzał.
No tak, tak, zupełnie, zupełnie dwa inne produkty, bo był bardzo duży też bid na retro i z tego się robiło wiele, wiele różnych e, rzeczy. Um, co jeszcze często powoduje? E, użycie na przykład fraz exact, e, które są niedopasowane do naszego produktu, czyli klienci będą wchodzić, patrzą, ale to w ogóle nie to i, i, i wychodzą z oferty i mam pustego klika, który kosztuje sporo pieniędzy.
Mhm.
Kolejną rzeczą to jest złe dostosowanie jakości oferty, czyli A klienci, którzy wchodzą, już zainteresowało ich na przykład zdjęcie, tytuł jest reklama, bo to się wyświetla przy reklamie, cena, wchodzą, patrzą, ma tutaj ani opisu, ani, ani nic więcej oprócz tego, że widzę zdjęcie i nie kupują i wychodzą, znowu jest opuszczony koszyk, a za kliknięcie trzeba zapłacić. Często jeszcze spotyka się sytuację, w której mamy bardzo duże bidy, bo rynek tego wymaga, czyli na przykład w okresie takim przedświątecznym, kiedy te bidy szaleją i na przykład jedno kliknięcie w jakiejś kategorii kosztuje dwa albo trzy euro, no to ludzie ustalają sobie te trzy euro i wtedy jest bardzo duży koszt najczęściej kampanii, a wcale, wcale nie ma takiej potrzeby, można lecieć na dużo niższych bidach i, i nie konkurować chociażby z Chińczykami, których tych budżetów wielkie fabryki mają dużo większe, a sprzedawać, więc nie ma sensu. Trzeba dbać o to, żeby, jak to mówi mój kolega Michał Toczyński, maksymalnym nakładem, minimalnym nakładem generować maksymalne zyski i to działa najlepiej. W ten sposób funkcjonujemy i wtedy wszyscy są zadowoleni. Amazon jest zadowolony, bo zarobił, my jesteśmy zadowoleni, bo zarobiliśmy i klient jest zadowolony, bo kupił dobry towar. Kolejną rzeczą, jeszcze jednym takim przykładem, to jest niedostosowanie ceny do rynku, czyli bardzo często zdarza się tak, że średnia cena rynkowa, czy tam mediana oscyluje w okolicy stu euro, klient chce sprzedać, ktoś chce sprzedać towar za dwieście, no i w tym momencie te kampanie kosztują dużo więcej niż powinny, bo jednak jest dużo wejść, jakość oferty, powiedzmy ten produkt nie interesuje klienta w taki sposób, żeby to był w stanie to kupić za dwieście euro, no i wychodzi i szuka czegoś tańszego, podobnego, albo szuka gdzie indziej nawet poza Amazonem.
Mhm.
Więc również wtedy, wtedy widać te wyższe koszty reklam.
Mhm. A czy zapominalstwo jest tą rzeczą, dla którego czasami palimy hajs, czyli nie wiem, ustawiamy kampanię, zapominamy jej zoptymalizować, zapominamy e, przyglądać jej się w trakcie i nagle, no kurczę, tydzień, dwa i, i spaliliśmy sporo pieniędzy.
Ciężko mi powiedzieć, ze względu na to, że ja codziennie zaglądam do kampanii marketingowych, które prowadzę, przy czym raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu generuję dokładniejszy raport i optymalizuję, czyli w sumie jest to praca codzienna.
Okej.
Można dojść do takiego etapu, w którym poprzez optymalizację pracy przez parę miesięcy, nawet przez rok czy, czy półtora roku, w którym te kampanie już dobrze działają same i nie trzeba przy nich naprawdę grzebać. Oczywiście, o ile nie będzie jakiegoś zachwiania rynku, typu ktoś obniżył cenę z konkurencji bardzo mocno, albo ktoś na, pojawił się nowy sprzedawca i zaczął inwestować bardzo dużo pieniędzy w marketing. Wtedy są zachwiania, ale one z reguły po jakimś czasie znowu wracają do normy. Na starcie dla mnie prowadzenie marketingu to jest pełen etat. E, Codziennie parę godzin trzeba poświęcić, patrzeć, czy jedno słowo kluczowe nie wybiega poza, poza zakres. Zwłaszcza że często jest tak, że kampania ma dwieście, trzysta, czterysta słów kluczowych, więc to jest bardzo dużo. Łatwiej, wydaje się na przykład, że strategia długiego ogona będzie taką idealną na start. Często jest tak, że frazy, które mają trzydzieści wyszukiwań miesięcznie, mają większy bid i większy koszt reklamy, co za tym idzie, niż na przykład główne słowo kluczowe, tak, które, które ma piętnaście tysięcy wyszukiwań miesięcznie. Więc na początku trzeba na to patrzeć codziennie zdecydowanie, bo łatwo jest jeden dzień przespać i wydać trochę więcej pieniędzy.
Ale po pewnym czasie może się to uspokoić, można rzadziej zaglądać i po prostu to kontrolować i optymalizować poszczególne słowa.
Mhm. A co na przykład ze strategiami sezonowymi, czyli mamy produkty i rzeczy, które się sprzedają w konkretnym sezonie, czy jakby są jakieś narzędzia, które przypominają nam, żeby w tym sezonie zwiększać budżet, czy to jakby jest praca ludzka, musimy sobie rozpisać kalendarz i potem doglądać tego, żeby o, idzie na przykład sezon na narty, to zwiększamy tam budżety.
Powiem Ci tak, z kilku narzędzi wspomagających optymalizację marketingu korzystałem. Nie ma nic lepszego niż praca własna, Excel i, i działanie na tym, co jest. Zwłaszcza że Amazon ma bardzo dobrze rozpan- rozbudowany ten panel, bo w tej chwili dodali kilka nowych możliwości jak Search Terms, które praktycznie wyeliminowało potrzebę ściągania raportów em, dodatkowych, bo wszystko jest w tym miejscu, włącznie ze wszystkimi statystykami i tak dalej.
Mhm.
Kwestia bawienia się tym, co, co dokładnie nas interesuje. Jeżeli chodzi o te sezonowe produkty, to z reguły bardziej tutaj przydadzą się narzędzia analityczne do śledzenia, kiedy jest wzrost sprzedaży, kiedy widocznie zaczyna się sezon. Na Amazonie Helium dziesięć to jest zdecydowanie najlepsze narzędzie. Na eBayu na przykład Terapeak, który też może być, może być odzwierciedleniem dla Amazona. I, i, i wtedy rzeczywiście trzeba działać od razu, bo konkurencja nie śpi i, i będzie ustalała ten marketingi. Sprzedaż na starcie, żeby ruszyć z pierwszym dniem, jest bardzo ważna i, i, i nie można jej przespać. Łatwo jest przespać te pierwsze dni, wtedy już konkurencja sprzeda, na Amazonie sprzedaż goni sprzedaż, tym więcej sprzedajemy, tym wyżej jesteśmy pozycjonowani organicznie, więc trzeba się skupić na tym, żeby od pierwszego dnia uruchomić kampanię, która będzie, będzie generowała ten zasięg. Zwłaszcza że też na starcie pewnie dużo tego będzie i trzeba wydać też troszeczkę więcej pieniędzy.
Mhm.
To nie jest tak, że od pierwszego dnia można zarabiać na... Zresztą marketing nie służy do zarabiania. Marketing służy zdecydowanie do budowania zasięgów, a nie do zarabiania pieniędzy. Owszem, da się go tak zoptymalizować, żeby jeszcze coś z tego zostawało, ale nie zawsze i na pewno nie na starcie.
Mhm.
Grunt to jest tak wypozycjonować dzięki budowaniu zasięgu i pierwszej sprzedaży ofertę organiczną na Amazonie, żeby ona była w top pięć, top pięć w rankingu wyszukiwania. I wtedy mamy od pięćdziesięciu procent do osiemdziesięciu procent sprzedaży bez udziału reklam. To jest bardzo dużo i zupełnie inaczej się wtedy rozkładają wszystkie koszta i, i, i przy dużych marżach to naprawdę fa- można nawet wyłączyć reklamy w pewnym momencie.
Super, super. A co na przykład z raportami? Jak czytać raporty i które parametry są najważniejsze w samym raporcie?
Mm, raport to jest Excel. Dla mnie znajomość Excela. Cieszę się, że miałem to dosyć dobrze rozbudowane w liceum i na studiach, więc nie sprawia mi to żadnego problemu. Nakładamy sobie filtr na wszystko i po kolei śledzimy zwłaszcza A C O S, czyli koszt Stosunek kosztów reklam do zysku, ilość kliknięć, bo, bo często jest tak, że dużo kliknięć generuje też duże koszty. Ja najczęściej w ogóle zaczynam od tego, ile zostało na jaką frazę wydane pieniędzy, czyli spend sortuję od największego do najmniejszego i patrzę, o pierwszy, pierwszy, pierwsza wtedy fraza wygenerowała sto euro kosztów, a nie sprzedała nic, wyrzucamy i, i zapominamy o tym, że takie słowo kluczowe w ogóle było w danej kampanii. Um, Idąc dalej, można sobie też posortować od impresji, czyli od ilości wyświetleń, dzięki czemu zobaczymy, na jakie słowo kluczowe jest najczęściej wyświetlana oferta, a może nikt nie wchodzi i warto wtedy pomyśleć dlaczego. Um, jeżeli to po prostu nie dotyczy naszej oferty, wyrzucamy, a jeżeli dotyczy, to postarać się, żeby zaczęli wchodzić i, i, i nagle możemy wygenerować dodatkowy zasięg bardzo duży i klikalność, a co za tym idzie nawet sprzedaż. Um, Myślę, że to są te najważniejsze rzeczy. Warto tutaj jeszcze patrzeć na cost per click, C P C, ze względu na to, że często jest tak, że mamy bid jeden euro, ale cost per click wynosi tylko czterdzieści centów i wtedy wiemy, że nawet jeśli zwiększymy bida do półtora euro, dajmy na to, to i tak nie wyda się dużo więcej niż te czterdzieści centów, a, a zwiększamy ad rank, bo tam się liczy, liczy, liczy jednak bid. E, więc takie rzeczy są najważniejsze. E, można sobie też oczywiście dzięki raportom sprawdzić, ile na jakiej frazie konkretnie zarabiamy, na przykład przenieść to właśnie do z automatycznych kampanii do manualnych, wtedy mamy ustalone um, idealne słowa kluczowe w manualnych kampaniach i, i, i to wtedy łatwiej jest mieć od automatycznych, gdzie jest tysiąc, tysiąc rekordów, do manualnych, gdzie jest czterdzieści, łatwiej jest pracować nad tymi manualnymi kampaniami.
Mhm, super. Powiedzmy, na ko-, porozmawiamy na koniec o skalowaniu kampanii. Jak mo-, jakimi metodami możemy e, skalować i, i dlaczego wa- warto w ogóle, po, jak już zobaczymy, że, że jest kampania rentowna, dlaczego warto jej potem dalej skalować?
Przede wszystkim przy skalowaniu najpierw trzeba sobie zadać pytanie, co my tak naprawdę chcemy uzyskać za pomocą kampanii, bo łatwo jest pomyśleć sobie, dobra, chcę zarabiać jak najwięcej na kampanii. Tu wracamy do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli kampanie nie służą do zarobku. Służą do tego, żeby generować coraz większy zasięg, tym większy zasięg, tym większa sprzedaż, ok, to za tym idzie, ale nie zawsze zarobek. To ma wpłynąć na tym, żeby, na to, żeby nasza organiczna oferta była jak najwyżej pozycjonowana i z niej przede wszystkim szła sprzedaż bez reklam. I teraz często jest tak, że rzeczywiście te kampanie gdzieś na samym początku albo nawet już po jakimś czasie mają pięć tysięcy wyświetleń, pięćdziesiąt klików i z tego pięć sprzedaży. Dajmy na to, to i tak jest niezły wynik przy takich liczbach. I nic się nie dzieje, tak? Zastanawiam się, kurczę, nic się tak naprawdę nie sprzedaje, nie ma też skali na tą organiczną ofertę, no i wtedy musimy rzeczywiście tą kampanię zeskalować, tak? Najszybciej poprzez zwiększenie bida. Zwiększenie bida powoduje, że kampania wyżej będzie pozycjonowana, ale też często więcej za nią zapłacimy.
Często jest też tak, że kampanie słabo działają, bo właśnie słaba oferta, czyli nie ma odzwierciedlenia pomiędzy tym, jakie słowa kluczowe używamy w kampanii, a tym, jakie są użyte w ofercie. Więc trzeba też poprawić, na pewno pomyśleć o tym, żeby poprawić ofertę. Jeżeli kampania ma dużo wyświetleń, a w ogóle nikt nie wchodzi, no to znaczy, że coś jest ewidentnie nie tak z ofertą. Albo cena, albo tytuł, albo zdjęcie, bo te trzy rzeczy wyświetlają się podczas, najczęściej podczas marketingu. Um, inaczej jest, jeżeli kampania ma na przykład dużo kliknięć w małych impresjach, ale, ale w ma- z małą ilością wyświetleń, ale nikt nie kupuje, tak? Tutaj znaczy, że coś jest nie tak z konwersją i trzeba zobaczyć, czy gdzieś ta treść nie, nie odrzuca, albo nie wiem, nie są jakieś użyte rzeczy, albo na przykład produkt w trakcie treści okazuje się, że to nie jest to, co klient szukał i, i to również poprawić. Kiedy poprawimy te wszystkie rzeczy, możemy myśleć o tym, żeby generować coraz większe budżety na te przede wszystkim frazy kluczowe, które są dla nas najważniejsze. I tutaj ważną rzeczą jest to, że jak startujemy, to często jest tak, że pierwsze zakupy są dokonywane z długich fraz, z tego, z tego długiego ogona i, i na nie są generowane te pieniądze, z tego idzie sprzedaż. W pewnym momencie trzeba się przepiąć na to, żeby zwiększyć bid na główne słowo kluczowe, kiedy już mamy review, czyli recenzję produktu, kiedy nasz produkt jest już gdzieś tam wśród konkurencji. Przepinamy większy, większy bid na główne słowo kluczowe typu szklanka, zamiast szklanka niebieska, szklana z Ikei, bo to chyba wygląda jak z Ikei, tylko na słowo szklanka i staramy się, żeby nasza reklama była jak najczęściej wyświetlana po słowie szklanka.
Mhm.
To zwiększa bardzo mocno zasięg, często też koszt, ale również może być tak, że co za tym idzie sprzedaż, klikalność i ta organiczna oferta też dostanie na przykład szybkiego kopa w krótkim czasie. Są takie produkty, w których od początku można kłaść nacisk na główne słowa kluczowe i to w ten sposób od pierwszego dnia tak naprawdę skalować. A są produkty, gdzie lepiej zacząć spokojnie od długich fraz i dopiero z czasem, jak już wiemy, że jest konkurencyjna oferta, kłaść nacisk na te główne słowa kluczowe. Prosta statystyka. Szklanka będzie wyszukiwana trzysta tysięcy razy na Amazonie, szklanka niebieska z Ikei, z Flexi, nie wiem co to jest, szkło chyba. Ze szkła będzie wyświetlana cała ta fraza szukana trzydzieści pięćdziesiąt razy w ciągu miesiąca, tak? I tutaj przepięcie się z pięćdziesięciu razy na piętnaście tysięcy, na trzysta tysięcy, to jest już skalowanie tak naprawdę reklamy. E, oczywiście wyświetlamy się, i tu jeszcze raz to podkreślę, częściej, jeżeli użyjemy większego bidu. I tutaj ostatnio jest duże zachwianie. To wynika z tego, co też mówiłem wcześniej. Ludzie dają duże bidy na małym budżecie i jeśli na przykład sobie sprawdzimy o dziesiątej, jakie są średnie bidy w danej kategorii, to wyjdzie trzy cztery euro nawet, a na przykład o dwudziestej trzeciej wieczorem już wychodzi osiemdziesiąt eurocentów, więc ważne jest nawet o której, o której godzinie ustawiamy reklamy.
Mhm.
I to jest takie a, dla mnie zabawne, ale, ale, ale rzeczywiście tak jest. Ten najczęściej popełniany błąd jest rzeczywiście najczęściej popełnianym błędem i to na całym świecie.
Mhm. Okej. A czy zdarza się tak, że doprowadzamy kampanię do takiego satysfakcjonującego poziomu, mówimy sobie, kurczę, to teraz będziemy skalowali, zwiększamy budżety, Nacis-, naciskamy wszystkie kurki, rozkręcamy i nagle, kurczę, co się dzieje? No jakby było fajnie, zwiększyliśmy budżety, nagle nie jest fajnie.
E, oczywiście, że zdarzają się takie rzeczy i tutaj znowu wracamy do celu. Są takie produkty, których nie da się już bardziej przeskalować. Z takiego podstawowego, z podstawowego naszego budżetu, z podstawowych naszych ustawień generujemy już maksymalne zasięgi. To widać po ofercie organicznej, jeżeli ona jest top dziesięć wyszukiwań, albo jeżeli w bestseller rank jest na przykład Amazon ma swój ranking najlepszych, najlepszych produktów pod względem sprzedaży, jeżeli tam nasza oferta jest top pięćdziesiąt, top sto, to często jest tak, że już ciężko się przebić do top dziesięć i, i w danej kategorii. I, i, i to jest już maks. Nie da się, nie da się zrobić z siedemdziesięciu procent udziału w rynku dziewięćdziesiąt procent, według mnie to jest prawie niemożliwe. E, więc trzeba myśleć o tym, że ok, może już osiągnęliśmy maksimum, brać to pod uwagę, bo później e, skalowanie to będzie tylko generowanie tak naprawdę dodatkowych kosztów minimalnym przyrostem sprzedaży, czyli możemy zwiększyć sobie koszty o dwadzieścia procent, a przyrost sprzedaży o pięć procent, to się może nie opłacać.
Sufit.
Więc y, trzeba naprawdę do wszystkiego podchodzić w głową, e, z głową. Dla mnie Amazon i te kampanie to jest miejsce, w którym można być wygranym albo zakończyć swój biznes, zamknąć konto i to nie jest miejsce dla mnie.
I powiedzieć, że Amazon nie sprzedaje.
Tak, Amazon nie sprzedaje, jeszcze tutaj piętnaście procent prowizji, tu piętnaście procent za reklamy, rzeczywiście tak jest, a z drugiej strony często jest tak, że to co na Allegro na przykład mamy trzydzieści złotych, na Amazonie kosztuje trzydzieści euro i można z tego zrobić naprawdę fajne rzeczy. Wymaga to jednak znajomości, wiedzy i przede wszystkim to nie jest na dwie godziny dziennie, to jest pełen etat, żeby nad tym pracować i, i to często nie jeden pełen etat, tylko kilka osób, które, które robią, robią rzeczy. Um, z takich, z takich um, możliwości skalowania mamy taki przykład na przykład w firmie siedem procent kosztów reklam, dwa miliony wygenerowane obrotu, tak? Um, inne przykłady w trzy miesiące z kosztami na poziomie dziesięć procent, osiemdziesiąt tysięcy euro wygenerowane, więc da się to skalować w krótkim czasie, w długim czasie a, i, i, i robić z tego porządne. Przy czym na przykład te osiemdziesiąt tysięcy euro to był sufit. Tam już się nie dało zrobić nic więcej. E, nie było sensu pakować to więcej pieniędzy. Każde, każde jeden euro więcej generowało po prostu jeden euro wydatku więcej, zero sprzedaży więcej i to jest dokładnie to, o czym przed chwilą wspominałem.
Okej, dziękuję Ci za poświęcony dzisiaj czas.
E, dziękuję Ci, Michał, również za to, że mnie przepytałeś. Bardzo fajnie.
Dzięki za wysłuchanie tego materiału. Jak zobaczysz, na naszym kanale jest więcej lekcji dotyczącej sprzedaży na Amazonie. Krzysiek będzie częstszym naszym gościem, więc zapraszam również do subskrybowania tego kanału.